Siemaneczko, ziomeczki, z tej strony D J Kapitan. Dzisiaj jest pierwszy odcinek z luźnego grania Minecraft. Jesteśmy na serwerze Cube Game. No i będziemy grali na trybie Skywars. To jest mój pierwszy odcinek i będę nakręcał dla was. Odcinki będą się pojawiały w weekend, bo w tygodniu jest szkoła. Ogólnie mam piętnaście lat, jak coś, dopiero zaczynam y, swoją przygodę, karierę z YouTube'em, więc pomóżcie mi, jakbyście chcieli, a jak nie, to nie piszcie w komentarzach, że nie umiem nagrywać czy coś, bo dopiero y, zacząłem, no i będę się starał, żeby wypadło to jak najlepiej. Y, ogólnie też przepraszam was za lagi, jak coś, jak będziecie widzieć na odcinku, ale myślę, że nie będzie. Y, w tle ogólnie muzyka będzie leciała też, myślę, że jak wejdę na arenę, to zacznie się. No i dobra, no i lecimy na arenę. Od, no odcinki też jeszcze powiem krótko, że będą trwały y, po dwadzieścia, max trzydzieści minut. No i dobra, i lecimy na arenę. Może Hobbit, Hobbit nie może. Dobra, to na jaskinię. Ogólnie lubię y, w ten tryb y, grać, bo przypadł mi jakoś do gustu. No i ogólnie umiem też grać dobrze. Mam takiego skilla. Grałem dużo już na tym serwerze, mam czterysta siedemdziesiąt pięć monet. No i co? Czekamy chwilę i będziemy grać. Ogólnie sam też nie będę nagrywał, dużo gości będzie ze mną nagrywać. Też mi też zaczynają, a niektórzy już zaczęli. No i ogólnie okej. Dobra, zaczynamy. Arena się yy, odlicza. Zaczyna zaraz. Tam zobaczymy, ktoś jest. Yy, tam też ktoś jest. No zobaczymy, może uda mi się wygrać. Ogólnie ze, z F P S-ami jest dobrze. Mam dużo F P S-ów. Czyli jest, nie jest najgorzej. Okej.
Skina mam takiego jak mam, ale zamierzam go sobie zmienić na takiego własnego. Zrobię sobie, yy, no zrobię fajnego, takiego w moim typie, taki fajny, ale na razie wam nie zdradzę. Oglądajcie odcinki, to się dowiecie. No i dobra. Mm, weźmy sobie jabłko, żeby nic nie ten, nie, nie widzieli, że jakoś dobrze jestem uzbrojony czy coś. Zaraz zobaczymy, tu sobie stąd spadliśmy, okej. Zobaczymy, kto będzie szedł. Wolę najpierw poczekać, niech oni się tam pozabijają. O, widzicie, że ktoś zrzu- został zrzucony, niż iść na przykład gdzieś tak na środek. Chociaż spróbujemy może po trochu się budować. Wezmę szybko, może chwilę się pobuduję. Jeszcze kawałek. Dobra. Zleję sobie tu, zleję sobie tu. Ogólnie zobaczę jak tam. Wow, ktoś nieźle zrobił. Dobra. Daję dalej. Sorry za jakieś tam też myszka mi głośno chodzi, nie jest jeszcze wyrobiona. Tak dobrze, więc bardzo was przepraszam za to. Jak kogoś drażni, no to sorki. Myślę, że jak przez to nakręcanie się wyrobi powoli. Okej. Czekajcie. Nikt tu nie idzie, on jest najbliżej.
Okej. Słabo. Kolesiowi wyszło. Okej, ja sobie tutaj jeszcze ogarnę. I spadam stąd na swoją wyspę. Założyć sobie E Q. Sorry, że tak dużo też nie mówię, bo na razie nie mam o czym, no i też... O, ale miałem farta, że poszłem. Nie mam na razie też o czym rozmawiać z wami, na jaki temat, bo jeszcze się nie przyzwyczaiłem, że rozmawiam z widzami i w ogóle, co nie? Ale już myślę, że niedługo będzie spoko. Okej, kto jest najbliżej? Ja przez ten czat trochę. czterdzieści pięć kratek. O, stary. Ziomek się tu buduje. A nie, tam jest. Jakieś bagnięte trochę renderowanie. Ale myślę, że wszystko będzie ok. Sobie jakąś tutaj platformę zrobię. Taką sobie, o, jakąś mur, żebym nie spadł. I może jakieś takie małe schody. Ten ziomek będzie czekał, żeby ktoś do niego przyszedł. Taki jest jakiś sprytny, ale spoko. Przechytrzę go. Wow. Ziomek nie czai chyba, o co chodzi, więc spoko. Lepiej dla mnie. Oj, oj, oj. No widzicie, woda się przydała. Ten ziomek chyba spadł.
O, o. Jest dobrze. Nie jest źle, nie spadliśmy. Bo taktyka z wodą jest dobra, przydatna. Dobra, ja tutaj jeszcze wezmę sobie sporo ten. O nie, deszcz pada. Trochę słabo. Chciałbym się... Nie ma łatwo. Stary. Dobra, myślę, że będzie trochę długa wojna się toczyła. Okej. Więc sobie zrobię, zagospodaruję. Tak tą platformę mniej więcej. Żebym tak nie wypadł. Dobrze. Ten ziomek. Jeszcze jakiś Marty został. Ale to luz. Z Martim. On praktycznie nie ma. Czekajcie, on chce chyba ze mną sojusz. Okej. Napiszę mu. Jak chce sojusz, okej. Okay. Chodź do mnie. O, trochę źle napisałem. Czekajcie, sprawdzę, okej. Okej. Myślę, że ziomek jest zaufany. Zrobimy konstrukcję schodów. Chyba ziomek jest zaufany. No i dobra, wygraliśmy, tak? Pozdrawiam cię, Adax. Nie wiem, jak twój nick się czyta, ale myślę, że dobrze przeczytałem. Mieliśmy sojusz, ziomek mnie obronił. Wielkie dzięki. No i dobra, jeszcze na jakąś arenkę wejdziemy może. Chodźmy, nie na tą samą, nie, chodźmy, o, teraz na ruiny pójdziemy. Chwilę poczekamy, to jest inna trochę mapa.
Ale okej. Z F P S-ami wszystko dobrze. Myślę, że nie będzie się nic klatkować. Pokażę wam też takie trochę źle, no bo jakby ktoś był, nie wiem, chamski czy coś, czy się bał, to zaraz pokażę że wam, jak można tutaj sobie zostać na górze. Po prostu shiftem, bo jak widzicie, tu jest ten mur i tu na tym stoimy i zobaczycie, że jak to ten no, zniknie, to po prostu nie wylecimy. No ale ja zaraz zlecę, tylko wam chcę to pokazać. Możemy też normalnie stać. Nie trzymam shifta, teraz trzymam, teraz nie. No i zobaczycie, że... O, i widzicie? No dobra, nie będziemy oszukiwać ani nic takie tam. Znowu dobre się nam trafiło, identycznie jak w poprzedniej. Y, jeszcze jest tutaj. Dobrze pamiętam, też na tej grałem. O, nawet jest całkiem spoko, spoko. Sobie wezmę to nie, to. Sobie poukładam chwilę. Czekajcie, dobra. Nie będę kopał, bo nie ma takiej potrzeby. Ogólnie. Okej. Tam jest środek. E, nie lukłem, bo tam nie było widać, czy ktoś tam jest. Ale to jest taka chyba oddzielna wyspa. O, tutaj gorzej jest. Bo tutaj jest jakaś panienka. Dzień dobry. Panienka się nie boi tak wyjść. A, taktyka. Tak samo. Ktoś tu mi nie skoczył czasem. Myślę, że nie. Okej, z wodą. Panienka używa taktyki. Na środek chce dojść. Zaraz jak nie będzie postawiała. Myślę, że mnie też dobrze słychać, bo trochę ciszej mówiłem. No, przykro mi. Przykro mi, ale zginęłaś. Zginęłaś? Co? Woda ją uratowała. Ale teraz już nie. Zginęła? Tak, zginęła, dokładnie. Dobrze, idzie. Dobra, może tam dojdziemy do tej dziewczyny, co tam była. Do babeczki.
I skorzystamy, skorzystamy z jej rozbudowania. Okej, szybko, łatwo poszło. Wow, trochę kręte te drogi zrobiła. Okej. Tam się też ktoś... W P V P jestem dobry, więc widzicie, dobrze mi też idzie właśnie. Taktyczne trochę rozegranie. Swoje, bo już rozgrywam. Tak jak mówiłem, że... O, tak. Łuk, strzały. Czego chcieć więcej? Okej, zrobimy sobie tak. Co, chyba na ten środek pójdziemy. Czekajcie. Nie, ktoś na środku jest. To może zawrócimy i pójdziemy na inną wyspę do kogoś może. Czekajcie, gdzie ja tu szłem? A, tutaj. O, trochę zakłopotania, okej. Okej. Zobaczymy, czy ona wszystko wzięła. Ale raczej tak. Tak. Czyli ogarnięta była, ale no, spotkała mnie i zabiłem ją. Hech. Dobra. Dobra, idziemy dalej. Się pcham znowu na chama. Bo tu nie jest tak daleko do wysep. Tu kogoś była wyspa? A nie. O, dobrze. Weźmy chociaż sobie. To dobrze, że nawet poszłem, bo nie chciałem tutaj właśnie iść. Yy, dziewięć buteleczek expa mamy. Dobra. Co tu jest dobrego? Nic praktycznie, wszystko to mamy. Okej, gdzie możemy dalej iść? Yy, zaraz ogarnięcie. Yy, ziomek jest tam. Jest trzech. Dojdziemy sobie może tam. Jest trochę dalej ogólnie od wysp. Ale spróbujemy. Znowu klikam. Przepraszam was bardzo, ale chcę jak najszybciej dojść do właśnie... Okej. A ktoś nie, yy, źle się wyraża. Okej, gdzie jest ziomek? Ziomek jest... O, gdzieś tam. Dobra. Trochę długo ten odcinek będzie trwał, no ale cóż, przepraszam was. Wiecie, takie wprowadzenie i w ogóle chciałem na początek wam powiedzieć, co i jak będzie. Żebym po... bo nie chciało mi się ogólnie też oddzielnie y, robić właśnie filmiku na temat, kim ja jestem. Pominęliśmy. Czekajcie, czekajcie, tu coś źle zrobiłem. Z tego odbijemy centralnie na wprost tej wyspy. Bo tu też myślę, że nikogo nie było. Zaraz zobaczę, siedemdziesiąt. On oddala się? O, też przestał padać. Okej. Czekajcie, zrobię tak, żebym nie spadł przez głupotę. Dobra, co weźmiemy? To sobie weźmiemy. Hełm mamy lepszy. A nie, ten jest kolczasty, jest lepszy. No i to wszystko. Okej, ja bym chciał e, iść do tego ziomka. Czekajcie, czekajcie. Bo on idzie do mnie. Ta jest bardzo blisko. Czekajcie. O nie. Oj. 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 O nie, dobra. Przegraliśmy, no cóż, trudno. Okej, ja się będę z wami żegnał. Więc subskrybujcie, komentujcie, łapkujcie. No i do zobaczenia.